Witajcie, Era Wodnika. Dla nich życie będzie ciężkie. Odejdą ci, którzy nie chcą się uczyć. Witajcie, kochani, nasza planeta się zmienia. Dostrzegacie to. Wydarzenia klimatyczne są dzisiaj lekcjami, które każdy będzie musiał odrobić, aby nauczyć się szanować Ziemię, patrzeć na nią jak na żywą istotę, a nie jak na coś, co można bez końca wykorzystywać. Wszystko musi istnieć w równowadze, która została zakłócona już dawno temu. Równowagę naruszono w wyniku manipulacji genetycznych, chciwości władzy. Istnieje wiele powodów obecnego stanu. Ważne jest to, co każdy może uczynić w danej chwili, aby pomóc naszej planecie w przyszłych zmianach. To nie jest czas na zamartwianie się tym, co dzieje się na powierzchni. Siły światła nie stoją w miejscu, one działają płynnie, dokładnie tak jak zaplanowano. Wielką mądrością w tym momencie nie jest oczekiwanie, lecz po prostu życie, każdą chwilą świadomie myśląc o sobie i o naszej ziemi. Zmieńcie swoje nawyki, sposób myślenia, swoje pożywienie i sposób żywienia. Życie bez zanieczyszczeń przywraca równowagę. Wasze organizmy już nie tolerują tych złych rzeczy, które do tej pory w nie wkładaliście. Ci, którzy nadal żyją w starym paradygmacie, którzy nie zdają sobie sprawy, nie rozumieją, co odrzucają ich ciała, w swej przeważającej większości myślą, że zaczynają chorować i przyjmują jeszcze więcej lekarstw. Rezygnacja z lekarstw jest odrzuceniem tego, co jest dla nich złe, ale dla większości ludzi żyjących i wibrujących w niskiej częstotliwości jest to praktycznie niemożliwe. Nie myślcie, że pozbycie się pewnych nawyków będzie trudne. Dzisiaj wasz umysł i ciało proszą o określony rodzaj pożywienia, ale nadejdzie czas, kiedy już nie będziecie chcieli tego próbować. Teraz jest chwila, aby skierować się w głąb siebie, nie zagłębiając się w to, co dzieje się na zewnątrz. Żyjcie, aby zachować równowagę na naszej planecie. Czynicie to dla ludzkości, ponieważ każdy punkt naszego świata, który uda się wam przywrócić do równowagi, Ułatwi życie tym, którzy pozostają w niskich wibracjach. Dla nich życie będzie ciężkie, ale jeśli już dziś zaczniecie wszystko zmieniać, to zmienicie przyszłość. Ci, którzy się nie zmienią, pozostaną tu przez długi czas, otrzymując wszelkie lekcje, jakie są im potrzebne, aż nadejdzie dzień, w którym odejdą ci, którzy nie chcą się uczyć. Ale wy będziecie już żyć w nowym wymiarze, będziecie mogli tu wracać, aby pomóc, i wielu będzie chciało stać się częścią nowego świata. I właśnie wy ich nauczycie, jak to osiągnąć. Ale niestety będą tacy, którzy nie chcą słuchać. Dla nich ważna jest władza i pieniądze. Oni odejdą i będą żyć w innych sferach, kontynuując swoją podróż w trzecim wymiarze. Teraz jest czas, aby każdy zadbał o siebie i o naszą planetę. Zaopiekujcie się swoimi braćmi i siostrami. Oni, podobnie jak wy, będą musieli dużo przejść, zanim będą mogli się rozwinąć. Nadchodzą wielkie zmiany, wielkie rewelacje, ale nie martwcie się tym. Czyńcie wszystko, aby pomóc Gai, ponieważ w ten sposób będziecie pomagać sobie i wszystkim, którzy zostają tu na dłużej, aby się uczyć. Nie zanurzajcie się we wiadomościach i nie bójcie się. Wszystko stanie się tak, jak jest zaplanowane przez Stwórcę. To powoduje zmiany i kiedy nadejdzie ostatnia chwila, wszyscy doświadczą wielkich zmian. Błogosławieństw wam wszystkim.